Cześć, mam na imię Karolina, a ten kanał nazywa się Kalaktyka. W dzisiejszym odcinku opowiem o pełni w Koziorożcu. Pełnia ta wydarzy się w nocy dwudziestego drugiego czerwca o godzinie trzeciej zero siedem dla Warszawy. Pełnia, a więc opozycja świateł. Moment, kiedy Słońce i Księżyc znajdują się naprzeciwko siebie, przyglądając się sobie wzajemnie. W czasie pełni zamykamy kolejny cykl lunarny, często otrzymując odpowiedzi, rozwiązania. Pełnia bowiem naświetla to, co do tej pory mogło pozostawać dla nas niezauważone, przynosząc zrozumienie i zamykając kolejny cykl księżycowy. W czasie tej pełni warto nie tylko przypomnieć sobie ostatni nów w Bliźniętach, który miał miejsce szóstego czerwca. Warto także wrócić pamięcią do nowiu w Koziorożcu, którym otwieraliśmy ten rok kalendarzowy, a więc do jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jakie wtedy towarzyszyły nam postanowienia? Jakie wtedy mieliśmy plany? Co obraliśmy sobie wtedy za cel? Jak te pół roku przebiegło? Jakie intencje zasialiśmy w czasie tamtego nowiu? Czy udało nam się te idee zmaterializować? Czy udało nam się to ustrukturyzować? Jak wysoko w drodze na ten nasz koziorożcowy szczyt udało nam się zajść? W którym punkcie obecnie się znajdujemy? Warto zrobić sobie w tym czasie rachunek zysków i strat, zastanawiając się, czy działania, jakie podjęliśmy, są wystarczające. Może jest coś, nad czym warto popracować, może jest coś, co warto zmienić w naszym postępowaniu. Może trzeba coś przearanżować, może trzeba wprowadzić drobne korekty do naszego planu. A może chodzi o korektę nie tyle naszego działania, a sposobu postrzegania. Może chodzi nie tyle o środki, a o uwolnienie się z emocjonalnego bagażu, jaki niesiemy, z przekonań, jakie w nas pracują, na przykład na temat poczucia bezpieczeństwa, na temat obfitości, na temat pieniędzy. Przeszłość jest punktem odniesienia dla koziorożca.
powiązanego nieodłącznie z Saturnem, Kronosem, a więc z Panem Czasu. Jak czas, który upłynął, jak doświadczenia z ostatnich sześciu miesięcy wpłynęły na mój plan, bo koziorożec musi mieć plan. W czasie pełni szukamy balansu, złotego środka pomiędzy tym, na co wskazują położone naprzeciwko siebie światła. Księżyc w czasie tej pełni znajduje się w znaku Koziorożca, w sektorze ósmym tego kosmogramu. Ósmy sektor to sektor Skorpiona. Mówi o zasobach wspólnych, o spadkach, kredytach, ale też o tym, jak radzimy sobie w sytuacjach kryzysowych. Księżyc odpowiada za naszą podświadomość, za naszą potrzebę bezpieczeństwa. Księżyc w Koziorożcu koncentruje się na tym, żeby przetrwać. Księżyc w Koziorożcu często zamiata pod dywan swoje emocje. Księżyc w Koziorożcu szuka poczucia bezpieczeństwa w materii, w hierarchii. Księżyc w Koziorożcu jest dla siebie bardzo surowy. Księżyc w Koziorożcu potrzebuje struktur, żeby czuć się bezpiecznie. Księżyc w Koziorożcu wie także, że wszystko wymaga czasu. Słońce natomiast w kosmogramie tej pełni znajduje się w raku w drugim sektorze. Drugi sektor mówi o tym, jak zarabiamy, co cenimy, co cenimy w życiu, jakie są nasze wartości, jakie są nasze zasoby, ale też talenty. Ten sektor mówi o pieniądzach, ale także o radości zmysłowej. Słońce jako nasz silnik energetyczny, nasze ego, nasza motywacja do działania, znajdując się w drugim sektorze w znaku raka, w przypadku tego kosmogramu, czyli w znaku wodnym, podkreśla, że nasze działania będą się koncentrować na ochronie tego, co symbolizuje drugi sektor, a więc na zabezpieczeniu. Zabezpieczeniu pieniędzy, naszych zasobów szeroko rozumianych. Ponieważ będziemy dbać o to, co dla nas ważne, a co symbolizuje drugi sektor. Trochę jak matka, która jest silnie powiązana z archetypem raka. Będziemy opiekować się tym, co posiadamy w sensie materialnym, ale też w sensie mentalnym, zwracając uwagę na nasze talenty, na nasze indywidualne zasoby, skupiając się na działaniach, które niezbędne są do utrzymania nas przy życiu, do utrzymania przy życiu tego, co jest dla nas ważne.
co jest dla nas wartościowe. Tym bardziej, że w koniunkcji do Słońca znajduje się Wenus, dla której komfort, wygoda, piękno, kreatywność, a także dobrobyt jest niezwykle ważny. Opozycje są wagowe, a więc uczą nas, jak równoważyć, jak znaleźć harmonię pomiędzy tym, gdzie znajduje się Słońce, a tym, gdzie znajduje się Księżyc. Jak pogodzić jedno z drugim? Jak pielęgnować swoje talenty, jak kwestie zarabiania, finansów, stabilności i dobrobytu połączyć z tym, co przynosi mi radość. Jak pogodzić chęć działania wynikającą z chęci zaopiekowania się tym, co mam, co posiadam, moimi talentami, z emocjonalną potrzebą bezpieczeństwa, której Księżyc w Koziorożcu szuka w materii. Czy mogę robić to, co kocham i czuć się bezpiecznie finansowo? Czy mogę zarabiać pieniądze na swojej pasji? Czy działając z poziomu tego, co sprawia mi radość, mogę osiągnąć swoje cele? Jakie przeświadczenie na temat pieniędzy, pieniędzy wyniosłam, wyniosłem z domu? Jakie przeświadczenie na temat pracy wyniosłam, wyniosłem z domu? Jakie przeświadczenie na temat dobrobytu wyniosłam, wyniosłem z domu? Jakie przeświadczenie na temat kariery wyniosłam, wyniosłem z domu? Co warto zmienić w moich wierzeniach na te tematy? Jaki jest mój stosunek do pieniądza? Jak mój stosunek do pieniądza wpływa na moją sytuację finansową? Jakie głęboko zakorzenione wzorce rodowe na temat finansów mogą blokować mnie przed życiem w dobrobycie? Jak mogę je zmienić? Jakie są moje przekonania na temat bezpieczeństwa? Gdzie go szukam? Co chcę osiągnąć w temacie finansów, w temacie zasobów? Jak mogę tego dokonać? Które z moich przekonań warto zmienić? A jeśli już wiem, które z nich, to czym je zastąpić? Jak chcę, żeby wyglądała moja kariera? Czym chcę się zajmować? Co chcę posiadać? Ile chcę zarabiać? Jak chcę pracować? Z kim chcę pracować? Gdzie chcę pracować?
Merkury w koniunkcji do Słońca zachęca nas do rozpoznania swoich talentów, do działania z poziomu tego, co sprawia nam radość, co sprawia, że czujemy, że żyjemy, do zaopiekowania się swoją własną kreatywnością. W związku z tym, że drugi sektor, w którym znajduje się Słońce, to sektor byka, zastanówmy się też, jaki sposób zarabiania pieniędzy przyniesie nam radość. Jaki sposób zarabiania pieniędzy da nam satysfakcję. Jak zarabiać z poziomu pasji, a nie ciężkiej pracy. Jak moja wyrażona kreatywność może przełożyć się na mój dobrobyt. Czy pozwalam sobie myśleć, że zarabianie pieniędzy dzięki robieniu tego, co kocham, jest możliwe? Czy wiem, co kocham? Czy wiem, co kocham robić? Czy wiem, w czym jestem dobra, dobry? Czy wiem, jakie są moje talenty? Czy to możliwe, że moje talenty mogą przynieść mi pieniądze? Czy muszę polegać emocjonalnie, podlegać emocjonalnie jakiejś strukturze, której nie czuję się częścią, żeby zarabiać pieniądze? Będziemy czuć rozdarcie w czasie tej pełni pomiędzy tym, gdzie czujemy się bezpiecznie, a jak chcemy działać. Pomiędzy tym, od czego jesteśmy emocjonalnie zależni, księżyc, emocjonalnie zależni od jakiejś struktury, od jakiegoś sposobu myślenia, od jakiegoś wzorca, od jakiegoś przekonania, od jakiegoś systemu, który w pewnym sensie gwarantuje nam poczucie bezpieczeństwa, a pomiędzy tym, jak pragniemy działać, kierując się tym, co nas pasjonuje, co nas porusza, co kochamy robić, słońce. To rozdarcie pomiędzy tym, co czuję, a pomiędzy tym, jak działam z poziomu flow, co mnie pasjonuje, ale jednocześnie jest kreatywne, spontaniczne i trochę niepewne, a tym, co stare, znajome i co daje poczucie stabilności, powtarzalności, systematyczności, ale na przykład nie daje pasji, nie satysfakcjonuje, nie pasjonuje. Spontaniczne, kreatywne działania do tego będzie nas ciągnąć. Jednak czy można to pogodzić z poczuciem emocjonalnego bezpieczeństwa, którego koziorożec szuka w hierarchii, w strukturze? Serce podpowiada jedno, umysł drugie. Serce mówi: podążaj za swoją pasją, rób to, co kochasz, rób to z miłości, dla dobra innych, niczego ci nie zabraknie. Rozum mówi: podążaj za strukturą, za tym, co pewne, przyziemne, stałe. To jest gwarancja bezpieczeństwa. To ci da poczucie stabilności. Pomiędzy tym, gdzie czuję się bezpiecznie, jaka jest moja strefa komfortu, będziemy decydować, a pomiędzy tym, gdzie chcę się udać, co chcę robić, jak chcę działać.
Czy trzeba wybrać? Czy można to pogodzić? Czy jeśli podążę za swoją pasją, to nie będę odczuwał stabilności finansowej? Czy jeśli zostanę w pracy, która jest gwarancją miesięcz-, comiesięcznego wynagrodzenia, to nie będę spełniony? Jak znaleźć złoty środek? Pluton w retrogradacji w opozycji do Imum Coeli w Lwie zachęci nas do przyjrzenia się temu, co wznieś-, wynieśliśmy z domu, co jest naszą siłą, z czego możemy być dumni, co jednocześnie możemy wykorzystać na naszej ścieżce zawodowej, co sprawia, że jesteśmy wyjątkowi. Jak tę wyjątkowość przełożyć na osiągnięcie sukcesu zawodowego, ale takiego rozumianego w kontekście wodnikowym? Korzystając z dobrodziejstw technologii, działając za pośrednictwem internetu w sposób nieszablonowy, podążając za naszą wizją, za naszą ideą, za naszą iskrą. To dobry czas na to, by zrozumieć, w jaki sposób możemy w pełni wykorzystać nasz indywidualny potencjał, a także sprawić, żeby przynosił on nam spełnienie nie tylko w formie mentalnej, ale także w formie materialnej. Kwadratura Neptuna na ostatnich stopniach ryb do świateł w kosmogramie tej pełni niesie ze sobą lęk, zamglenie, poczucie niepewności, obawy, a i opozycja Lilith w Pannie do Neptuna w rybach może przynieść nam lęk o realizację naszych planów, o to, jaki obrać kierunek, ale także pokazać nam, od czego jesteśmy zależni w naszej codzienności. Co Cię zniewala? Panna w negatywnym aspekcie to służbistka. Komu, czemu służysz? Komu, czemu jesteś podporządkowany? Jakim wzorcom, jakim schematom? Jaka jest ciemna strona Twojej rutyny? Co możesz w niej zmienić? Co rzuca cień na Twoją codzienność? Co wymaga zmiany w Twojej codzienności? Lilith to czarny księżyc, ciemna strona naszej natury. Pokazuje też, jak głęboko zakorzeniony w nas ból blokuje nas przed osiągnięciem połączenia z samym sobą, z Bogiem, z Absolutem, z tym, co reprezentowane jest przez Neptuna w rybach. Jak to, co w nas bolesne, nieprzepracowane, podążając z nami dzień za dniem, blokuje nas przed rozwojem naszego życia duchowego, przed połączeniem z samym sobą.
Brak połączenia z samym sobą, kiedy nie wiemy, kim jesteśmy, kiedy nie wiemy, co chcemy robić. Kiedy nie wiemy, kim jesteśmy, to nie wiemy, co chcemy robić, nie wiemy, nie czujemy, co sprawia nam radość. Pluton, znajdując się w trygonie do Lilith, obiecuje jednak, że w pewnym sensie dokopanie się do tej naszej ciemnej strony i odkrycie skarbu spoczywającego pod powierzchnią jest możliwe. Więc bardzo prawdopodobne, że nasza ciemna strona, konfrontacja z, no, z nią, odnalezienie tej ciemnej strony w naszym życiu codziennym, jej identyfikacja wzmocni nas, ale także, że będziemy w stanie przekuć ją w coś dobrego, tą naszą ciemną stronę. Obiecuje nam też, że możemy ją przetransformować i uczynić z niej naszą siłę. Więc jest to dobry moment na odkrycie tego, co nas uzależnia, od czego jesteśmy uzależnieni, od kogo, od jakich przekonań, od jakich schematów myślowych, od jakiej niezdrowej dla nas rutyny, od jakich substancji, od jakich destrukcyjnych dla nas zachowań. Zaobserwowanie, w jakich dziedzinach życia to nas blokuje, a więc także do wyjścia z tych wszystkich uzależnień. Sekstyl Merkurego i Wenus do Marsa mówi o tym, że jesteśmy w stanie zacząć działać na swoją korzyść, że jesteśmy w stanie uwolnić naszą energię do działania. Podążając krok za krokiem, z determinacją, słuchając tego, co mówią nam nasze uczucia, budząc drzemiący w nas potencjał. Koniunkcja Wenus i Merkurego obiecuje, że uda nam się połączyć z tym, co kochamy, że uda nam się obudzić w nas naszą kreatywność. Może to, co zostało pominięte przez nas wcześniej, może to, co zostało przez nas wcześniej niezauważone, może kiedyś przez kogoś wyśmiane, może odarte z nadziei. Ale teraz mamy szansę zrozumieć, jak podążając za tym, co mówi, komunikuje Merkury, nam nasze serce, Wenus, uwolnić nasz potencjał, uwolnić nasz silnik energetyczny z tej zastanej energii, z tego starego sposobu działania i zacząć działać inaczej. Zacząć działać w nowy sposób, podążając za tym, co podpowiada nam nasze serce.
I mimo że ta pełnia nie ma łatwych aspektów, mimo że emocje, z jakimi będziemy się konfrontować, poczucie niemocy, zamglenia, niepewności, lęku będzie obecne, to jest ona nam niezwykle potrzebna. To ważna, ważna pełnia, która zamyka długi cykl i otwiera nas na nowe. Życzę nam na czas tej pełni odwagi do skonfrontowania się z naszą ciemną stroną. Życzę nam identyfikacji blokad obfitości w naszym życiu. A dzięki temu, dzięki tej identyfikacji utworzenia nowych schematów myślowych, utworzenia nowych przekonań na temat pieniędzy, na temat obfitości, szeroko rozumianego well-being w naszym życiu. Tak abyśmy podążając swoimi wybranymi świadomie przekonaniami wpuścili do naszego życia obfitość, stabilność finansową i poczucie bezpieczeństwa. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Zapraszam do konsultacji indywidualnych. Informacje odnośnie zapisów znajdują się w opisie tego filmu. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.